Szwedzi zablokowali, bo Niemcy chcieli kolejny kabel puścić siedemset megawatów, ale społeczeństwo powiedziało nein. Kwadrans Gospodarczy, dzień dobry.
Dobry.
Dzisiaj mamy gościa bardzo specjalnego. Jest to gość niezwykle energetyczny, Michał Pielat, doradca energetyczny.
Dokładnie tak. Dzień dobry.
Michale, czym ty się zajmujesz? Co to znaczy doradca energetyczny? Że, że co, mówisz, energia jest fajna albo nie jest fajna?
Dokładnie tak. Staram się podpowiadać przedsiębiorcom, bo głównie do tych klientów staram się dotrzeć, przekazać im informację, że można płacić za energię elektryczną dużo mniej niż płacą obecnie.
Przedsiębiorcy, czyli na przykład słucha nas pan piekarz i myśli sobie tak, Boże, ja płacę osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie za prąd, a dzięki panu Michałowi będę płacił.
Dokładnie tak.
Masz jakieś doświadczenia z piekarniami?
Z piekarniami nie, z rolnikami mam i możemy tą cenę zmniejszyć nawet czterokrotnie. Mój rekord to było czterokrotnie zmniejszyć rachunek.
Czyli gość płacił na przykład sto tysięcy miesięcznie i, i raptem płaci dwadzieścia pięć?
Dokładnie tak.
Jest to możliwe?
Jest to możliwe, jest to możliwe w zależności od tego, jak ma dobraną taryfę, w jakich cenach się znajduje. Niektórzy niestety przespali okres zamrożenia cen energii, wpadli w taryfę standardową, która no, wynosiła ponad dwa złote w szczycie, poza szczytem prawie po dwa złote podchodziła.
Aha.
Dodatkowo jesteśmy jeszcze w stanie sprawdzić opłaty dystrybucyjne, które też zazwyczaj są źle dobrane.
Czyli te dystrybucyjne,
Przesyłowe tak zwane.
czyli to, że nic nie korzystamy, a i tak musimy zapłacić.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Wielu klientów ma źle dobraną moc. Yy, przykładowo yy, są klienci, którzy mają moc sto dwadzieścia kilowatów zapotrzebowania, a oni de facto wykorzystują tą moc w dwóch miesiącach. Jest to październik i listopad, są to gospodarstwa rolne, które zajmują się suszeniem kukurydzy.
I nie ma sensu, żeby przez cały rok płacili za przesył, bo wtedy te przesyłowe koszty są bardzo duże.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tak, są bardzo duże, dodatkowo, dodatkowo występuje jeszcze tak zwana moc bierna, która jest dosyć popularna ostatnio na fakturach u klientów, którą y, też jesteśmy w stanie gdzieś tam
A widzicie. Moc bierna. Co to jest moc bierna?
y, w takim prostym rozumowaniu to jest zapotrzebowanie tej y, energii, która jest de facto niewykorzystywana i jako tak, tak zwany odpad wraca do sieci. I chodzi o to, że postawimy kompensator, który reguluje działania takiej energii, żeby ona nie wracała do sieci.
Co to da?
Obniżenie rachunków. Na pewno. Bo to jest kolejna pozycja, która była dodana do faktury, którą trzeba niestety opłacać.
Okej.
To jest spowodowane dużymi zmianami, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, którzy poszli mocno w rozwiązania LEDowe i stąd ta moc występuje. Jeszcze mogę wrócić co do tej mocy, która mamy zapotrzebowanie w przedsiębior- u przedsiębiorców. To wygląda w ten sposób, że możemy zrobić, też przedsiębiorcy nie wiedzą, możemy raz w roku zmienić zapotrzebowanie na moc. Możemy zgłosić, tak, ale możemy zgłosić też zapotrzebowanie na dane miesiące.
Raz w roku. I wtedy możemy sobie zrobić fluktuację. Wtedy, kiedy potrzebujemy więcej, płacimy za ten przesył więcej, bo więcej zużywamy, tak.
Dokładnie tak.
A tam, gdzie płacimy mniej, po przejrzeniu rachunków z ostatnich lat.
Tak, dokładnie tak.
Ty robisz taką analizę dla klienta, bo się na tym znasz.
Dokładnie tak. Tak.
No, ja przypomnę wszystkim, patrzę się tradycyjnie tutaj na Nord Pool, czyli skandynawską giełdę. Muszę wam to powiedzieć, jakie są dzisiaj w tej chwili ceny. Oczywiście one są właśnie o tutaj, wrzuciliśmy je na ekran, żeście też widzieli w momencie, kiedy to robimy. Na naszej giełdzie jest sto piętnaście euro za tysiąc kilowatogodzin. W strefie pierwszej szwedzkiej jest trzydzieści cztery, czyli tak trzy i pół raza mniej. W drugiej strefie czterdzieści jeden, czyli trzy razy mniej. Później mamy trzecią strefę pięćdziesiąt trzy i czwartą najdroższą, czyli to są te wielkie miasta typu Malmö, Sztokholm, Göteborg sześćdziesiąt cztery. W dalszym ciągu połowę taniej, jak u nas.
Dokładnie tak.
<coughs> Przepraszam, a w Norwegii mamy sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, ale ta najtańsza strefa, bo tam w, w Norwegii ta na końcu, gdzieś tam na, na, na północy siedemnaście tylko. W zwykły dzień tygodnia.
Zgadza się. Zgadza się.
I to, co mnie zawsze fascynowało, w Finlandii jest tylko jedna strefa i ona jest zawsze średnio o sześćdziesiąt procent tańsza jak u nas. Nord Pool, skandynawska giełda. Zobaczcie, ile w Skandynawii mogą płacić. Tym bardziej, że z Norwegii jest kabel przeprowadzony do Niemiec, który miał wyrównywać fluktuację, a tak naprawdę nic nie wyrównuje, tylko w jedną stronę to płynie. jeden przecinek cztery gigawata to jest kabel, to jest potężny kabel. I drugi kabel jest ze Szwecji do Niemiec, siedemset megawatów, bo tak jak wam ostatnio mówiłem, Szwedzi zablokowali, bo Niemcy chcieli kolejny kabel puścić siedemset megawatów, ale społeczeństwo powiedziało nein, mein Führer.
Więc, no bo przez to właśnie w tych dużych miastach, czyli tam, gdzie ten kabel wyłazi, to, to Szwedzi płacą więcej, no bo,
Dokładnie tak.
no bo sprzedają, sprzedają to do Niemiec. A u nas na giełdzie jest tylko jedna strefa, prawda? Cały kraj jest jedną strefą
Tak, dokładnie tak. Obecnie mamy ceny na poziomie czterystu sześćdziesięciu złotych, z czego w najmniejszym miesiącu czerwcu bodajże wyniosła ta cena w okolicach trzystu dziewięćdziesięciu złotych. Oczywiście mówimy o samej cenie prądu, tak, bez opłat, tak, dodatkowych w postaci praw majątkowych i tak dalej.
prądu, bez taryf. A po, powiedz mi, jak to jest, że <clears throat> ja pamiętam, jestem bardzo starym człowiekiem i wtedy jeszcze prądu nie było, więc nie było też taryfy przesyłowej. A później prąd się pojawił, ale nie było taryfy przesyłowej. Czyli płaciło się faktycznie za zużyty prąd. I mieliśmy tutaj ostatnio gościa z powiatowych klubów biznesu, bo współpracujemy z P K B i on ma mieszkanie w Bułgarii. Jak sobie wejdziecie dwa kwadranse wcześniej, to tam jest w trakcie, żeśmy pokazywali wam jego rachunki energetyczne bułgarskie.
Mhm.
Oprócz tego, że jest tam prąd tańszy, to jest zero za przesył.
Mhm.
Mówimy oczywiście o indywidualnym mieszkańcu, zwykłym takim w bloku, nie? Dlaczego u nas jest tak tragiczna przesyłowa taryfa, niezależnie czy to jest przedsiębiorca, czy to jest zwykły obywatel, czyli mieszkanie, bo to są straszne koszty.
Tak, opłaty dystrybucyjne wynikają z tego, że mamy w bardzo opłakanym stanie sieci.
Mamy cały kraj w opłakanym stanie, no bo rządzący zawsze opłakują nas jak ten na pogrzebie, czyli nie, nie będę mówił, my jesteśmy apolityczni. Mówiąc rządzący, nie mówimy o danej partii, tylko ogólnie o rządzących. Każdy rządzący w tym kraju zaniedbuje infrastrukturę, prawda?
Mhm.
Bo to stąd się bierze.
Dokładnie tak.
Infrastruktura jest zaniedbana i przez to oni cały czas muszą ją reanimować i nigdy nie są w stanie zreanimować tak, żeby powiedzieć dosyć już, jest wszystko wyremontowane, już nie będziemy was rżnąć więcej.
Tak. Zgadza się.
A oni nas lubią rżnąć.
Mamy, to się przekłada na brak farm wiatrowych, farm fotowoltaicznych, których <clears throat> mamy możliwości postawienia, tak? Mamy możliwości postawienia farm wiatrowych na Warmii i Mazurach, mamy w powie-, województwie kujawsko-pomorskim, w Pomorskim. Tam mamy możliwości, tylko niestety y, lokalne O S D, czyli dystrybutor energii, czyli w Warszawie mamy, P G, w Warszawie akurat jest S T O N, w Mazowieckim mamy P G E, tam mamy na północy mamy Energę oraz N E.
P G E. S T O N w samej Warszawie. P G E.
Jest to blokowane przez nich, przez to, że nie mają jak odebrać tej energii wyprodukowanej.
do... Yy...
Czyli nawet jakbyś chciał sobie postawić farmę, to oni od ciebie nie odkupią prądu.
Mogą, tak, tak, występujemy wtedy o warunki przyłączeniowe, bo tym też się oczywiście zajmuję. Występujemy o warunki przyłączeniowe i czekamy na decyzję. Może być decyzja odmowna.
Michał, my tutaj, my tutaj promujemy energię z hydroelektrowni, ponieważ w Polsce jest siedemset hydroelektrowni M E W, czyli małe elektrownie wodne, czyli takie do dwóch megawatów, do pięciu megawatów, przepraszam, bo tak to jest określone. I mamy około trzystu spiętrzeń wody, które mogą się zamienić bardzo szybko i prosto, bo są tam warunki techniczne do, do zbudowania turbin. Jak widać po Norwegii i po Szwecji, to z wodnej elektrowni prąd jest najtańszy i najbardziej stabilny, prawda?
Dokładnie tak.
Czy świeci słońce, czy wiatr wieje, bo Niemcy przegrali na tym, że pewnej zimy okazało się, że nie dość, że w grudniu nie ma słońca, to jest w ogóle niespotykane, prawda? Jak to można było przewidzieć? Nikt tego nie przewidział, że w grudniu nie ma słońca, a nawet jak jest słońce, to z reguły jest ale za chmurami, <laughs> więc to jest, a dzień trwa osiem godzin, to jest w ogóle szaleństwo jakieś.
Dokładnie tak.
Odkryli to po dwóch tysiącach lat Rzeszy Niemieckiej, że akurat takie historie bywają. I na dodatek jeszcze potrafi nie wiać, nie, może nie być ani światła, ani, ani wiatru i wtedy co jest? Pupa.
Dokładnie tak.
A ci głupi Szwedzi i Norwegowie zbudowali elektrownie wodne, mają nadmiar prądu i czasami, znowu przypomnę wam to, drodzy internauci, słuchacze, oglądacze, że w co najmniej dwóch strefach szwedzkich i w jednej norweskiej w weekend bywają, w głowie się nie mieści, uwaga, ujemne ceny energii. Co to znaczy? <laughs> To znaczy, że jak będziecie, odbierajcie wtedy jak najwięcej energii, magazynujcie, Teslę sobie podłączcie, bo wtedy licznik w drugą stronę jedzie i tam potrafi być najwyższą cenę. Widziałem cztery euro za tysiąc kilowatogodzin, które oni zwracają za to, że odbieramy. To jest palma jakaś, się w głowie nie mieści.
Dokładnie tak.
Specjalista to potwierdził, to nie są jaja. A poza tym cały czas wam powtarzam, wchodźcie na stronę opisu właśnie naszych audycji, podcastów, bo tam jest zawsze link do Nordpool i w weekendy wchodźcie na Nordpool i zobaczcie, jak to wszystko wygląda, jakie są fakty. Szokujące są fakty. No dobrze, powiedz mi, dlaczego, dlaczego w Polsce energetyka wodna jest w niełasce, skoro miliardy wydają na fotowoltaikę w Chinach, a gdyby dali te pieniądze tym, którzy mają hydroelektrownie stare, zmurszałe i wsadzili tam nowe turbiny, to przecież myśmy rozmawiali z paroma specjalistami, można było zrobić nawet i dwukrotnie większą moc hydroelektrowni, A nie robią tego. Bo lubią do Chin wywozić pieniądze?
Bardziej tu bym się skłonił w teorię odbioru później tej energii przez dystrybutora.
Że?
I co z tą energią zrobić, gdzie ją przekazać. Nie mamy magazynów energii. P G E dopiero w tym roku podjęło decyzję o budowie magazynów energii takich dosyć mocno przemysłowych, żeby magazynować tą energię z właśnie farm fotowoltaicznych, które, które gdzieś tam mają, które gdzieś tam kupują.
Ale ja nie chcę farm fotowoltaicznych. Ja chcę, ja chcę, żeby kręcili prąd z wody, bo jest dwadzieścia cztery na dobę, niezależnie od tego, czy świeci słońce, czy wieje wiatr.
Dokładnie, dokładnie. Tylko tak jak mówię, nie mają co z tą energią później zrobić, ani gdzie jej zmagazynować.
No ale cały czas wydają miliardy na fotowoltaikę mimo wszystko. Mi chodzi tylko o to, żeby już nie wydawali na, na fotowoltaikę i na wiatraki, bo na przykład następna rzecz. Duńczycy, którzy już mieli fabrykę zbudowaną w Szczecinie, fabrykę łopat do wiatraków, wycofali się z tego i wycinają wiatraki i mają gdzieś to wszystko i okazuje się, że można inaczej. Dlaczego nikt wreszcie nie pójdzie do do, po rozum do głowy, że prąd z wody najpierw trzeba wykorzystać do maksimum, a później zastanawiać się, co dalej?
Znaczy, uważam tak samo, że jest to najsensowniejsze rozwiązanie, tylko że na ten moment oni nie wiedzą, co z tą energią później zrobić.
Planu nie mają.
Dokładnie tak.
No właśnie. No dobrze. Jak byś podsumował to, co nas czeka w najbliższych latach?
To, co nas czeka w najbliższych latach, to na pewno będzie obniżenie tych cen energii.
Jednak, mimo fotowoltaiki, która nie jest tania, i wiatraków?
Jednak tak, raczej ona będzie y, tania. Mamy to, co niektórzy patrzą na swoje rachunki, mówię tu bardziej o przedsiębiorcach, bo z nimi współpracuję, to mogą powiedzieć, że no zaraz jak tania, jeżeli ja płacę kwotę X. Ta kwota X to jest pokłosie podpisanych umów w latach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, długoterminowych najczęściej na okres pięciu lat. I po tym, jak tarcza została zniesiona, a dla przedsiębiorców została zniesiona z końcem roku dwudziestego, z końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, od stycznia weszli na cennik, który mieli w podpisanej umowie. No i wyobraź, wyobraźmy sobie zaskoczenie klientów, którzy płacąc w tarczy sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych, nagle dostają cenę tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych.
Niespodzianka.
Tak, niespodzianka. Yy, lub klienci, którzy płacili te sześćset dziewięćdziesiąt osiem, płacą dosłownie dwa razy więcej i faktura zamiast dwadzieścia tysięcy przychodzi czterdzieści tysięcy. Nie ukrywam, że zdarzyło mi się w, w lutym tego roku na feriach o godzinie dwudziestej pierwszej otrzymać telefon od klienta, z którym nie rozmawiałem z dobrych parę miesięcy, żeby: panie Michale, pan ratuje.
Tak. No dobra, y, musimy już kończyć, bo kwadrans to kwadrans. Y, naszym gościem był Michał Pielat, który jest doradcą energetycznym i jak słyszycie, ma pojęcie, bo, bo faktycznie obniża y, rachunki. Postaramy się za tydzień znowu go zaprosić i dostarczyć Wam jeszcze więcej wiedzy, bo powiemy Wam, jak wycofać się z chorych umów, bo o, o tym to możemy powiedzieć, nie?
Tak, mamy możliwość rozwiązania umowy bez żadnych kar, jeżeli mamy umowę zawartą na zasadzie giełdowej, tak zwany spot, R D N, czyli rynek dnia następnego. Wtedy mamy możliwość bez żadnych, znaczy kara jakaś może jest, ale ona nie jest taka, jaka wynika z, ale jak nie jest taka wynikająca z umowy.
Ale łagodnie możemy to przejść. Za tydzień o tym, za tydzień o tym pogadamy. Zapraszamy za tydzień. Kwadrans Gospodarczy, Energetyka. Dziękujemy.
Do zobaczenia. Dziękuję.